Sekretna broń do usuwania pleśni w domu została ujawniona. Mold Removal Magic Box. Ten innowacyjny produkt, starannie opracowany przez ekspertów z Monachijskiego Instytutu Nauk Biologicznych w Niemczech, uzyskał certyfikat bezpieczeństwa U E i przeszedł rygorystyczne testy przeprowadzone przez liczne krajowe i międzynarodowe instytucje, co gwarantuje, że jego materiały są bezpieczne, bez dodatków i bezwonne. Niezależnie od tego, czy znajduje się w salonie, sypialni, czy nawet pokoju dziecięcym i łazience, możesz go używać ze spokojem, nie martwiąc się już o zagrożenia dla zdrowia. Co czyni to niesamowite magiczne pudełko do usuwania pleśni tak wyjątkowym? Po pierwsze, wykorzystuje najnowszą technologię aktywnego rozkładu, umożliwiając automatyczne usuwanie pleśni przez całą dobę, bez konieczności korzystania z prądu. Działa bezgłośnie, dzięki czemu sprzątanie jest cichsze i wygodniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Niezależnie od tego, czy chodzi o plamy pleśni w narożnikach, ukrytą pleśń głęboko w szafach, czy uporczywą pleśń w szczelinach łazienki, to kompaktowe magiczne pudełko z łatwością sobie z nimi poradzi. Wielu użytkowników zgłosiło, że w ciągu niecałego miesiąca użytkowania zauważyli znaczną redukcję problemów z pleśnią w swoich domach, a ich ściany wyglądają jak nowe. Dla rodzin z dziećmi i kobiet w ciąży magiczne pudełko do usuwania pleśni jest szczególnie niezastąpione. Oczyszcza powietrze przez całą dobę, skutecznie redukując wilgoć w pomieszczeniach i rozwój pleśni, dyskretnie chroniąc zdrowie całej rodziny. Wystarczy umieścić je w miejscu narażonym na pleśń, a automatycznie zacznie działać, znacząco poprawiając jakość powietrza w domu w ciągu jednego dnia, uwalniając cię od konieczności ciągłego wycierania. Aby promować rynek, to niesamowite pudełko do usuwania pleśni oferuje teraz ograniczoną czasowo promocję w połowie ceny. Liczba sztuk jest ograniczona, więc nie przegap tej odmienionej okazji. Kliknij, aby kupić teraz i zabierz to rewolucyjne urządzenie do usuwania pleśni do domu, doświadczając zaawansowanej technologicznie technologii sprzątania i dbając o zdrowie swojej rodziny. Powitajmy razem suchszą, czystszą przestrzeń życiową, wolną od zmartwień związanych z pleśnią, w której cała rodzina może oddychać świeżym, naturalnym powietrzem.